Ja jestem zaskoczony tą wypowiedzią, chociaż nie pada ona po raz pierwszy. Ja po raz pierwszy ją słyszałem dwudziestego pierwszego października na posiedzeniu Komisji Infrastruktury i Sprawiedliwości. Nie przyszli wtedy niestety prokuratorzy, ale byli przedstawiciele Komisji Infrastruktury i wtedy pan Edmund Klich właśnie powiedział, że nie dopuszczono, nie dopuszczono naszej komisji do odczytania tych informacji i że ich nie ma. Moje zdziwienie wynika stąd, iż istnieje komunikat pani generał Anodiny, przewodniczącej M A K u, tego tak zwanego Międzynarodowego Komitetu Badania Wypadków Lotniczych rosyjskiego, z dwudziestego czwartego kwietnia. Odsyłam Państwa, on wisi na stronie, stronie ambasady rosyjskiej i tam jest jasno powiedziane, że strona rosyjska odczytała już te informacje, odczytała informacje z wieży. W związku z tym mamy być może do czynienia z taką sytuacją, w której, w której strona rosyjska wprost, otwarcie odmawia dostarczenia dowodu, który posiada i do którego jest, zobowią- który jest zobowiązana przekazać. To tylko potwierdza konieczność sięgnięcia po pomoc Europejskiej Agencji Bezpieczeństwa i o włączenie ekspertów Europejskiej Agencji Bezpieczeństwa. Zapewne im odmówić byłoby trudniej i nie, nie, nie musielibyśmy czekać pół roku, ponad pół roku na to, żeby wyjaśnić zamieszanie z jednym z kluczowych dowodów.